Szczęść Boże, wizja i przekaz Najświętszej Maryi Panny do Melanii 15 lipca 2025 roku. Armia rosyjska w Niemczech nagle i tymczasowo. Widzącej Melanii ukazuje się Najświętsza Maryja Panna. Od samego początku widzenia Maryja ukazuje się z szeroko otwartymi oczami i przerażonym wyrazem twarzy, twarzą, która wywołuje u widzącej szok. Jakby Maryja ujrzała coś, co głęboko ją poruszyło. Widząca widzi następnie, jakby w przyspieszonym tempie, trzy wschodzące i zachodzące słońca, od lewej do prawej. Na podstawie tego obrazu widząca rozumie, że wydarzenia te nastąpią nagle. Obraz ten powtarza się nieustannie, a jednocześnie widać szeroką drogę, otoczoną łagodnymi wzgórzami przypominającymi winnice. Po tej drodze czołgi przejeżdżają z dużą prędkością, a za nimi podąża armia. To coś więcej niż symbol, niosą one znak, podobny do tych, których używano w czasie wojny, do oznaczania terytoriów zajętych w wyniku okupacji. Widząca nieustannie myśli o wojskach rosyjskich wkraczających do Niemiec. Gdy armia przemieszcza się szeroką drogą, nad nią pojawia się stado drapieżnych ptaków, atakujących się nawzajem w locie. Ptaki te symbolizują różne narody, choć w wizji nie można ich wyraźnie rozróżnić. Obserwując odrzutowce na niebie, trudno byłoby zidentyfikować ich pochodzenie, ponieważ jest ich tak wiele. Widząca ma wrażenie, że niebo wypełni się myśliwcami z różnych krajów, których działania będą widoczne i głośno słyszalne. Słyszy słowa Hanower i Środkowy Ren. Wojska rosyjskie szybko i zdecydowanie przemieszczają się przez Niemcy. Spieszą się, wydaje się, że to przejazd krótki i bez długiego postoju. Obecność wojsk będzie nieprzyjemna i wyraźnie zauważalna, ale krótkotrwała. Przemieszczają się przez Niemcy, mając za cel inny kraj. Matka Boża pragnie, aby ludzie zostali ostrzeżeni o stanie wojny w Niemczech, który pewnego dnia nastąpi.
Pragnie ich do tego przygotować. Na kolejnym obrazie widać samolot wojskowy wystrzeliwujący salwę amunicji. Chodzi o naloty. Widząca na chwilę myśli o Berlinie, a potem wizja się zmienia. Na Placu Czerwonym w Moskwie pojawiają się czołgi i obce wojska. Pokazuje to atak na stolicę Rosji.